Maniacy motocykli kropka p l. Sprawdź ciekawe prezenty i gadżety dla motocyklistów. Polecam serdecznie. To nie pali gumy.
Kamerun będzie na dwie kamery leciał. Spróbuję zrobić jakiś stunt, trochę się porozgrzewam.
Palcy nie było. O.
Chodź pokażę, pokażę ludziom, bo chyba na swoim jeszcze vlogu tego nie pokazywałem. O tutaj ja zdjąłem plastik, zdjąłem <clears throat> rejestrację po to, żeby przytrzeć kaczorem o asfalt. Jeżeli chodzi o tą budę, to jest ciężko przytrzeć kaczorem o asfalt. Wiele osób to mówi, co miało właśnie kurczę dziurawce K T M-y. Ja chcę to zrobić.
No kurde, daleko będzie miał, daleko. No i teraz Miszka musi przytrzeć. Dużo. Mało powietrza masz. Brakuje ci takie, o tak jakbyś GoPro postawił, to ci tyle brakuje.
Ty, uczucie jak Suzuki, kiedy już myślę, że się wyp***ę, to jeszcze muszę chwilę przytrzymać.
To niedużo.
Ale jest trudniej, jest trudniej, bardzo fajnie.
O, ktoś tam pedałuje.
Znowu czuję jakieś wyzwanie. Jest jeszcze sporo wyzwań na K T M-ie przede mną, ale pierwsze jakie chcę zaliczyć, ten level up, to przytrzeć tym kaczorem o asfalt, bo kurde wiele osób właśnie mówi, że jest ciężko na dziurawcu to zrobić.
No.
Ja chcę to zrobić. Próbuję jeszcze raz, tylko niech rowerzysta przejedzie, to jest sportowiec.
Dziurawiec na dole. To jest dziurawiec, jak widzę, nie jest o co chodzi z dziurawcem.
Tam daleko. A dziurawiec właśnie, bo tutaj ma te dziury.
Ja też miałem dziurawca. O kurwa! Tyle! Dosłownie palec!
Milimetry, nie? Ale człowieku, już taki złożony byłem, ale za dużą prędkość miałem, muszę wolniej. Tu się napędziłem.
Ale palec, dosłownie palec tylko.
Palec.
No.
Jebana suka. Chodź Maciek, muszę się przywitać z tobą. Cześć.
O, jeszcze lecą jakieś wariaty.
Lecą wariaty następne. To chyba leci już kurde Krzysio.
I Miszka, bo dwa kłady.
Dwa? To jeszcze Miszka, no.
No. Jest! Ostro nawet tak bardziej niż tylko dotknął, nawet błotnik, błotnik aż się wygiął.
No, nawet tak bardziej niż ja myślałem.
Siema, cześć wam.
Jak tam?
Cześć.
Oko tu.
I to nie tak jak ciota, tylko kurwa ci się tak błotnik się lekko złożył.
Jest! Złożył się?
No.
No i dobrze, to jest stąd, to jest palenie gumy.
Nie tak o, że tylko dotknąłeś, tylko tak o.
Ej, wiesz dlaczego kurde tak spiąłem dupę?
No.
Bo zaczęło kapać i zaraz będzie mokry asfalt.
No.
Po prostu szkoda mu było.
Ej, ale udało się, dobrze to wyglądało, co?
Zajebiście, no. Już pierwszy te.
Ej, zejdźcie trochę z drogi, Krzysztof. Zejdźcie trochę z drogi.
Weźcie go ten i powiedzcie, wiesz co, to było jednak na farcie.
<laughs>
Powiedzcie. Nie, no niech się zatrzyma i powiedzcie mu to.
Jest. O! Kurwa! Ej, błotnik to tak o kurwa miałeś.
Ej, prawie wydechem zajebałem, co? Maciek testuje rudego Kawasaki. Postaw na razie tutaj. Wpadł do nas Jureczek, wpadł jeszcze Karolek Duke'iem. Krzysiek, Miszka, spora ekipa się zmontowała do jazdy. Eee, stąd.
To na kole ten ma pierwszeństwo. Dobra, obczajmy co to za furka, bo tutaj stoi furka. Trzeba obczaić temacik, co się dzieje tu na rejonie. O co tutaj chodzi? A, dobra. Na grzyby ktoś sobie przyjechał tej zimy. Czasem lubię tak też właśnie szybko polecieć. Dawaj, ja cię nagram, jak lecisz na stuncie. Wow! Co, jedziemy gdzieś? Przez wioseczkę trzeba jechać kulturalnie. Jedziemy czterdzieści dziewięć kilometrów na godzinę. Za dużo. Zwolnijmy trochę. Dalej za szybko, czterdzieści dwa to za szybko. A ile pokaże nam na jednym kole? O tak, zero! Najlepiej to w ogóle nie jechać. <laughs> Ale buja, ty! Ale bujało! Miałem taki perfidny podmuch wiatru, że w sumie się ja pitole. Normalnie wężykiem jechałem na jednym kole. Fajnie tak. Ale pompa siedzi na łapie. <laughs> Dawajcie tam w dół. Już wyjedziesz, Karol.
Ej, Gleczan mówi, że nie mógł mnie dogonić, kurwa.
Ale się żwirownia zmieniło tutaj.
No, zmieniła się, co? A mogę oprzeć swój motor o twój motor, a ty swój motor o mój motor i my wtedy możemy chodzić? Pa jak stoją, ty. O kurwa.
Hello, motherfucker.
No Krzysiek. Ja twoim kładem to zrobiłem, musisz.
Chyba tego nie zrobię.
<laughs> Nie, on normalnie się wspina, twój kład. Dwuja, zamykasz oczy, już jesteś na górze. To tam na koło uważaj, żebyś się nie nakrył. Już jest na górze. Normalnie, góra. Co ty robisz, ty? Co ty robisz? Co ty zrobiłeś, ty? Wystraszyłeś się?
Nie, ściągnęło mnie!
Jak to cię ściągnęło?
Normalnie.
Niepotrzebnie gaz puściłeś, mordo. Nie można puszczać gazu. Daj, ci pomogę. Ale teraz już nie puszczaj monety.
Co?
Nie puszczaj gazu, kurde, Krzysiek.
Dobrze, że się nie wywaliłeś, te. Dobrze, że się nie wywaliłeś. O kurwa, człowieku, kręgosłup mi pierdolnie zaraz. Co? No. Ja tu niepotrzebnie stawałem, kurwa. No. O człowieku. O, idzie? Dawaj, musi z całej siły. Dawaj, op, op, o tako. Ogień. O tako. Ładnie. O tak, o, o, o. Ostrzy chuj na ten podjazd Miśka już.
Myślisz?
On już zbija to, nie? On już chce to raptorem brać. O, jest Lucky. Kamerzysta. <laughs> Siema.
Siema.
Ale ładnie teraz wygląda to Yamaha, ty. Ej, mogę szaga ją? Tak?
To ten.
O, sami oklejaliście ją?
Co?
Sami ją oklejaliście?
To samo kleimy.
Ładnie. Inny kład zupełnie, jeszcze felgi byś pomalował na czarno i chuj. Co ty odwalasz, majster? Ty tą ścianę atakujesz? Ale bagno! Bagno! Ale kurwa szybki. Ale szybki ten kład, ty. No, tu coś było, jakieś remonty robione, faktycznie. Kurde, zrywny strasznie. Jakieś dysze ma większe czy coś? Mocniejszy od Gleczana chyba. Pierdolony. Jak na kole on. A kurde, on zadupka nie ma. Kurwa, nie da rady. Dwują i prędkością. Ohohoho, ale dzikus. Ty, on ma jakieś mody tutaj?
Kawałki ma inne, wiesz?
Wałki rozrządu. Os, ostre, ostre siedzą, nie?
No chyba tak.
Jak u mnie w T R X-ie. Kurwa, czuć to. On cały czas tak się zachowuje, jakby chciał wy wyskoczyć spod dupy.
Pchaj do swojej te wałki ostre, co mówiłeś, że chcesz. Zapierdala. Aj, ale inny silnik u ciebie ogólnie. Niż u Gleczana chyba. No.
Byłem czwarty.
Chłopie, ty go nie sprzedawaj, jak sprzedawaj, to za chore pieniądze.
Nawet kurde takie opony, że opona słaba.
No, jak ktoś przyjedzie go oglądać, się przyjedzie tym kładem, później ja pierdolę, co to jest? O kur... Przejedźmy się tak o gdzieś tutaj. No powiem tak, jest parę rzeczy w niej do zrobienia, bo ten zacisk z tyłu, on strasznie stuka. No mistrzem prostej mogę być na tej kawie. <laughs> Ten zacisk stuka. <laughs> Fajno no. <laughs> Nie, Arek, za małe pieniądze chcesz za tego kłada.
Ty Jakby ktoś miał Golfa jedyneczkę w Cabrio.
A, tu zamiana jeszcze wchodzi w grę, tak? Chcesz, to bierz K T M-a na SUPERMOTO na błocie.
Specjalnie, żeby się spierdolił, tak?
<laughs> W sumie to plastiki miałem zmieniać na czarne, nie? Uhu. O, siema! <laughs> Trochę przypał, no.
Siema, ziom! Co tam, wariacie?
Dawaj miska się chociaż przejedziemy razem.
No kurde, dawno tak razem jeździliśmy. Ale po, o kurde, jak chlupą. Pa Maciek, to teraz, pa! <laughs> Kurde, tak trzeba jeździć, bardzo dobrze. <laughs> O! Stół, ty, coraz lepiej mu wychodzi. Muszę się bardziej porozciągać, żeby móc te nogi przerzucać tak, bo trochę, trochę mam takie, kurde, wiecie, no drewniak jestem, no. Klasa. O kurde, dwóje podnosi, ty. Trója, ty. Ale świr, elegancko. No stąd jest, jest stąd. Lecimy, co?
O, tego typa to widzę tylko przelotem raz na dwa miesiące, kurde, jak gdzieś leci przez miasto. A dzisiaj do mnie dzwoni Miszka Stunter, słuchaj, sprawa jest, nie? Ja bym pojeździł dzisiaj sobie Duke'iem. Ja mówię, dawaj, wariacie. Zajechałem do typa, powiedziałem co i jak. Przyjechał, pyk, cyk, myk, pyk, myk i latamy, kurde, tutaj. O, patyk. Dawaj, Karol, dawaj. Dawaj, byku. Jedź, śmiało, dawaj, powolutku.
Ty! Pamiętasz tego piździka małego krosa, co miałeś? Tego niebieskiego nitro?
No.
Zrobiłem go, ty. No, działa, jeździ.
Zrobiłeś działa? To będzie dla małego zaraz. Elegancko. A co ty, co ty z nim zrobiłeś?
Co?
Co ty z nim zrobiłeś?
Jeszcze raz.
Co ty z nim zrobiłeś?
Ty, cylinder wymieniłem i tłoki działa.
Tak?
No.
A szarpak i tak dalej też tam był?
Założyłem od mini higacza.
A, czaisz fazę?
Bo taki sam silnik.
A, bo ty miałeś jeszcze na części drugie gówno.
No ja mam cztery silniki do tego.
Ty, wiesz historię tego motoru, jak to wyglądało?
Słucham? No.
Wiesz, jaka historia tego piździka wyglądała?
E?
W niedzielę piłem piwo se z Mirasem i napisał chłop, czy chce kupić.
No.
A ja już taki podchmielony mówię, dawaj, jak przywieziesz, to kupię.
A sorry.
No i przywiózł.
Ska, czekaj, bliska.
Ty kurwa. Wow. O. Weźcie, kurwa. <laughs> Ja im dam. <laughs> Duke'iem w terenie. Będzie stał? Stoi. O. Eleganty, co?
Ej ja.
Zagadka ostra, nie? Jak ten wierzchołek, kurde, się połamał tu? Jak? Toż to zdrowe drzewo, nie jakieś próchno.
Co się wyjebał?
Nie wiem właśnie, to jest rozkmina.
To jest rozkmina.
Co, patrz, tutaj jest jakiś ślad.
No tu chłopcy skakali motorami tydzień temu.
Może jakiś motor, kurwa.
Obstawiam tylko.
Nie właśnie, bo byłem przy tym, to było już połamane, jak tu przyjechaliśmy. Ziomale, bo już mi bateria pada, jak wam się podobało, to łapa w górę, sub, komentarz, wbijajcie na Instagrama, do którego macie link w opisie pod filmem, strzałeczkę, trzymajcie się, elo, cześć. A, i jeszcze na sklep podrog wbijajcie, gdzie możecie zamawiać ciuchy i wlepy, to nie pali gumy, elo.